Wiecie, co mnie jeszcze zastanawia odnośnie tego psa odebranego z terenu lasów państwowych? Zastanawia mnie to, jakim cudem leśniczy, czyli osoba, która powinna być obeznana w temacie, wpadł na pomysł, żeby trzymać zwierzę na terenie lasów państwowych, a chociażby na samym terenie lasów. Jakby, no, jeżeli twój pies nie jest odwoływalny, no to jest on narażony na atak dzikich zwierząt. No, najprostszy przykład to są wilki. Przecież gdyby tam wpadła jakaś wataha wilków, to ten kojec rozpadłby się na kawałki, a ten pies po prostu zostałby przez te wilki zagryziony. Ja naprawdę nie rozumiem, czy ludzie nie mają trochę wyobraźni. Jakby, no z psem idąc do lasu, tak, jeżeli nie masz go odwoływalnego, no to idziesz z nim na smyczy. Właśnie w momencie, kiedy, żeby, jeżeli by ci uciekł, tak, no to nie jest on narażony na atak dzikiej zwierzyny, no bo no nie oszukujmy się, pies w starciu z wilkiem, no nie ma szans. Więc ja naprawdę zastanawiam się, dlaczego ludzie, którzy są na stanowiskach, gdzie powinni, wiecie, no jakoś podchodzić do tego swojego stanowiska z szacunkiem i naprawdę wykonywać swoje obowiązki, mają tak po prostu w tym kraju wyjebane, robią co chcą i, i jakby jeszcze potem mają czelność y, burzyć się, że ktoś im zabrał zwierzę, zwierzę, którego nie powinno w ogóle tam być. No absurd, po prostu absurd. Co nie, Akselku? Akselku, powiedz, co ty o tym myślisz? Co ty o tym myślisz? Ach, tak o tym myślisz, że pancia ma głaskać, tak? Dobrze.